Gęsiareczka. Żyła kiedyś stara królowa, która od wielu lat mieszkała samotnie z bardzo piękną córką. Kiedy dziewczynka urosła, zaręczono ją z księciem odległego królestwa. Gdy nadszedł czas, aby oblubienica udała się do swojego narzeczonego, stara królowa spakowała jej mnóstwo ubrań, klejnotów, złota i srebra, a także zastawy stołowe oraz wszystko to, co należało do królewskiego wiana. Królowa bowiem bardzo kochała swoją córkę. W podróż wysłała razem z nią służącą, aby ta opiekowała się królewną. Każda z nich dostała na drogę konia. Tyle, że klacz królewny nazwała się Falada i potrafiła mówić. Gdy nadeszła godzina rozstania, królowa weszła do swojej komnaty i ostrym nożem nacięła sobie palec. Następnie podłożyła pod niego białą chusteczkę i zaczekała, aż wpadną do niej trzy krople krwi. Potem dała chustkę córce i powiedziała: Kochanie, schowaj to dobrze, może ci się przydać w drodze. Po tych słowach z żalem się pożegnały. Królewna schowała szmatkę na piersi, siadła na konia i wyruszyła do narzeczonego. Kiedy przebyli już spory kawał drogi, królewna poczuła pragnienie i powiedziała do służącej: Zsiądź i przynieś mi w mym kubku trochę wody ze strumienia. Bardzo chce mi się pić. Jeśli chce ci się pić, powiedziała służąca, sama zsiądź, połóż się nad strumykiem i napij. Ja twoją służącą nie będę. Królewna czuła tak wielkie pragnienie, że zsiadła z konia, podeszła do strumienia i napiła się wody, lecz nie mogła pić ze swego złotego kubka. Biedna dziewczyna powiedziała płacząc: Mój Boże! Trzy krople krwi jej odpowiedziały: Gdyby to twoja matka widziała, serce by jej pękło z bólu. Jednak królewska córka potrafiła być pokorna i nic nie powiedziała, tylko z powrotem wsiadła na konia. Przejechały następne kilka mil, ale dzień był upalny i słońce mocno prażyło. I królewna ponownie poczuła pragnienie. Gdy zbliżyły się do rzeki, powiedziała jeszcze raz do służącej: Idź i przynieś mi wody w moim złotym kubku. Zapomniała już o złych słowach, jakie poprzednio usłyszała, ale i tym razem służąca jej odpowiedziała: Jeśli chce ci się pić, to sama sobie przynieś wodę. Ja twoją służącą nie będę. Ponieważ królewna była naprawdę bardzo spragniona, zsiadła z konia i uklękła nad wodą, mówiąc: Mój Boże! A krople krwi jej odpowiedziały: Gdyby to twoja matka widziała, serce by jej pękło z bólu. Gdy tak stała pochylona, pijąc wodę, chusteczka z trzema kroplami krwi wysunęła jej się z zanadrza i wpadła do strumienia. Królewna tego jednak nie spostrzegła. Wszak zauważyła to służąca i ucieszyła się, że córka królewska, zgubiwszy chusteczkę z matczyną krwią, będzie teraz słaba i bezradna.
Gdy królewna chciała ponownie wsiąść na swego konia, zła służąca zawołała: Chwileczkę, Falada należy do mnie, ty wsiadaj na mego rumaka. Królewna musiała ustąpić. Potem służebna ostrym tonem kazała jej ściągnąć królewskie szaty i ubrać jej własne. W końcu też zmusiła dziewczynę, aby przysięgła, że na królewskim dworze nie powie ani słowa o tym, co ją spotkało. Królewska córka pod groźbą śmierci przysięgła, ale Falada wszystko słyszała i zapamiętała. Następnie służebna dosiadła Faladę, a prawdziwą pannę młodą posadziła na swoją szkapę i tak pojechały dalej. Gdy przybyły na zamek, zapanowała tam ogromna radość. Królewicz wybiegł im na spotkanie i zsadził służebną z jej konia, sądząc, że to ona jest królewną. Zaprowadzono ją na górę, tymczasem prawdziwa królewna została na dole. Stary król wyglądał w tym czasie przez okno i zobaczył delikatną i piękną dziewczynkę stojącą na dziedzińcu. Wszedł więc do pokoju panny młodej i zapytał wybrankę o jej towarzyszkę, która została na podwórzu. Król bowiem chciał się dowiedzieć, kim ona jest. Zabrałam ją w podróż do towarzystwa. Dajcie tej dziewczynie coś do roboty, by się nie nudziła. Stary król nie znalazł jednak dla królewny żadnego zajęcia. W końcu rzekł: Mam małego pastuszka, który pasie gęsi. Mogłaby mu pomóc. Chłopiec miał na imię Kubuś. Posłano do niego prawdziwą królewnę, by pasała z nim gęsi. Wkrótce potem do królewicza przyszła fałszywa wybranka i powiedziała: Najukochańszy, zrób mi przysługę. Co tylko chcesz, odrzekł książę. Każ proszę, by kat ściął głowę mej klaczy. Zezłościła mnie bowiem bardzo podczas podróży. Naprawdę zaś bała się, że Falada powie, jak służąca potraktowała prawdziwą królewnę. Falada musiała umrzeć. Gdy się o tym dowiedziała prawdziwa narzeczona, obiecała rzeźnikowi sztukę złota za drobną przysługę. W murach miasta znajdowała się ciemna brama, przez którą królewna musiała przechodzić z gęśmi codziennie rano i wieczorem. Prosiła, by przybito tam głowę Fallady, aby ją mogła widzieć, gdy tamtędy szła. Kat przyrzekł to uczynić i kiedy obcięto koniowi głowę, zawiesił ją nad bramą. Codziennie rano, gdy przechodziła przez nią z Kubusiem, mówiła: Ach, Falado, wisisz tutaj nad bramą. Głowa zaś odpowiedziała: O królewno, pasiesz gęsi, gdyby matka to widziała, serce by jej pękło z męki. Potem wyszli z gąskami za miasto w kierunku pól. Gdy znaleźli się na łące, królewna usiadła na trawie i rozpuściła włosy, które lśniły jak czyste złoto. Kiedy zobaczył to Kubuś, tak się nimi zachwycił, że chciał uciąć jej pukiel, lecz dziewczę zawołało: Wiej, wiaterku, wiej, Kubusiowi czapkę zwiej, niech ją goni, niech ją łowi, aż uczesze włosy złote i na powrót je zaplotę.
Wówczas zerwał się silny wiatr, który zdmuchnął chłopcu czapkę i pogonił ją przez pola. Ten zaś za nią biegał, a kiedy powrócił, dziewczyna zdążyła już uczesać włosy i z powrotem je zapleść. Bardzo go to rozgniewało i nie odezwał się ani słowem aż do wieczora, gdy pognali gęsi z powrotem. Nazajutrz, gdy przechodzili przez bramę, królewna znowu powiedziała: Ach, Falado, wisisz tutaj nad bramą. Głowa natomiast odparła: O królewno, pasiesz gęsi, gdyby matka to widziała, serce by jej pękło z męki. Ponownie, gdy dotarli na łąkę, królewna rozplotła włosy i zaczęła je czesać. Nadbiegł Kubuś, by tym razem uciąć pukiel, lecz ona szybko zawołała: Wiej, wiaterku, wiej, Kubusiowi czapkę zwiej, niech ją goni, niech ją łowi, aż uczesze włosy złote i na powrót je zaplotę. Zerwał się wiatr, porwał czapkę Kubusia i nosił ją po polu, a chłopiec musiał za nią biegać. Gdy wrócił, włosy były już zaplecione i nie dostał ani jednego z nich. Później dalej paśli gęsi aż do zmierzchu. Gdy wrócili do domu, Kubuś udał się do króla i powiedział: Nie będę już pasał gęsi z tą dziewczyną. Dlaczego? Ach, bo ona codziennie mnie złości. Stary król kazał sobie dokładnie opowiedzieć, co ona takiego robi, że irytuje chłopca. Kubuś zaś rzekł: Codziennie rano, gdy przechodzimy pod bramą z gęśmi, ona mówi do głowy konia zawieszonej nad przejściem: Ach, Fallado, wisisz tutaj nad bramą. A ta jej odpowiada: O królewno, pasiesz gęsi, gdyby matka to widziała, serce by jej pękło z męki. Potem Kubuś opowiedział o wszystkim, co się działo na łące i jak musiał gonić za kapeluszem, który porwał mu wiatr. Stary król polecił, by chłopak nazajutrz poszedł pasać gęsi, jak zazwyczaj. Sam zaś ukrył się obok ciemnej bramy i usłyszał, jak królewna mówi do głowy Falady. Śledził ją także w drodze na pole, gdzie ukrył się w krzakach. Widział na własne oczy, jak gęsiarka i pastuszek poganiali gęsi na pole i jak potem dziewczynka rozplotła włosy, które połyskiwały w słońcu. Zaraz też usłyszał, jak zawołała: Kubusiowi czapkę zwiej, niech ją goni, niech ją łowi, wiej wiaterku wiej, aż uczesze włosy złote i na powrót je zaplotę. Wtedy nadszedł mocny wiatr i zerwał czapkę pastuszka, który musiał za nią biegać. Gdy był już daleko, dziewczyna uczesała włosy i upięła je. Król zaś wszystko to bacznie obserwował. Potem powrócił niezauważony. Wieczorem, gdy gęsiarka wróciła do domu, przywołał ją do siebie i zapytał, dlaczego tak dziwnie postępowała. Nie mogę tego powiedzieć ani tobie, królu, ani żadnej innej ludzkiej istocie. Przysięgłam bowiem pod groźbą śmierci, że nikomu tego nie wyjawię. Król nalegał mocno i nie dawał jej spokoju, lecz nic nie mógł wskórać. W końcu powiedział: Jeśli nie powiesz mnie, to wyżal się przed piecem. I poszedł. Dziewczyna podeszła do pieca i płacząc oraz lamentując, wylała z serca wszystkie swoje troski i powiedziała: Oto jestem przez cały świat zapomniana, pomimo tego, że jestem królewną. Fałszywa służąca zaś nakazała mi zdjąć królewskie odzienie i sama zajęła miejsce u boku mego narzeczonego. Ja natomiast muszę paść gęsi. Gdyby to moja matka widziała, pękłoby jej z żalu serce. Stary król stał na zewnątrz przy kominie od pieca i słyszał wszystko, co mówiła. Potem wrócił i pozwolił jej odejść od komina. Następnie polecił ubrać ją w królewskie szaty, wezwał swego syna i powiedział mu, że jego narzeczona jest fałszywa oraz że to służebna prawdziwej królewny, której kazano paść gęsi. Młody książę był oczarowany wdziękiem i urodą prawdziwej narzeczonej. Z tej okazji wyprawiono wielką ucztę, na którą zaproszono wszystkich znakomitych gości. Królewicz zasiadł na pierwszym miejscu przy stole, a po jego obu stronach prawdziwa i fałszywa narzeczona, która była tak zaślepiona, że nie poznała królewny wystrojonej w piękne szaty. Kiedy wszyscy się najedli i napili, król zadał służebnej zagadkę. Na co zasłużyłaby osoba, która uczyniłaby następującą rzecz? Zapytał i opowiedział jej całą historię. Fałszywa narzeczona odrzekła. Taką osobę powinno się zamknąć do beczki nabitej gwoździami i ciągnąć za końmi po ulicach, aż wyzionęłaby ducha. Oto sama siebie osądziłaś, powiedział król, a sprawiedliwości stanie się zadość. Młody książę poślubił swoją prawdziwą królewnę, po czym oboje panowali w swym królestwie w pokoju i szczęściu.